Cześć, witajcie na kanale Take It Easy Styling. Dzisiaj taka szybka aktualizacja tego, co dzieje się ogólnie teraz w moim projekcie, a dzieje się bardzo dużo. Jest taka jedna mała, bardzo ciekawa ciekawostka. <laughs> Ciekawa ciekawostka, ale o tym już za chwilę. Z rzeczy troszkę smutnych mam taką informację, że niestety ta wielka woda, wielka powódź też mnie dopadła. Niestety wiązało się to z kosztami, z robotą dodatkową, oczywiście z jakimiś tam stratami materialnymi, dlatego też e, ostatnio odcinka nie dałem, nie nagrywałem, ponieważ miałem multum innej roboty. No ale na szczęście wszystko już mam ogarnięte, a teraz przejdziemy do tego, co zakupiłem do mojego projektu. A jak popatrzycie, części mam tu sporo, dokładnie wszystkiego wymieniać nie będę, ale na pewno wlatują nowe poduszki, panewki, tu mam uszczelkę chyba od filtra oleju. Tutaj wam pokażę na starym filtrze, dokładnie to jest od tej strony ta uszczelka. Wlecą również nowe sworznie, wiadomo, uszczelka pod głowicą, tu mam różnego, to jest chyba od rozrządu uszczelka, tutaj gdzieś od skrzyni biegów, jeszcze jedna, tu mam jeszcze następne uszczelki, tu mam od miski olejowej, także jest tu w opór wszystkiego, jest dużo tutaj części. Także mam cichą nadzieję, że po prostu niczego nie pominąłem, o niczym nie zapomniałem. Je, y, oprócz jeszcze tuleje takie wahacza. E, tu wam pokażę zdjęcie, to jeszcze dopiero będę zakupować, zakupywać, zwał jak zwał dopiero, ponieważ e, gdzieś mi to w ogóle wypadło z głowy. I będziemy już po prostu składać cały silnik już teraz e, tak na poważnie, także myślę, że w następnym odcinku gruzowiska już będziemy się brali za kompletowanie tego wszystkiego, skręcanie tego z powrotem tak jak należy. No będzie ciekawie, bo <laughs> powiem wam, sam jestem ciekaw, czy to wszystko będę w stanie ogarnąć. Bo dla tych, co zapomnieli, to przypominam, że jest tu pierdyliard śrubek, jakichś rysunków, wszystkiego po prostu jest tutaj w opór. Nie wiem, czy sobie dam radę. Widzicie, tu mam jeszcze jakieś tabelki, tu perelki. Także myślę, że uda mi się to wszystko jakoś skompletować, powolutku poskładać. A jeśli chodzi o tą ciekawostkę, o której mówiłem na początku odcinka, to przenosimy się teraz do mojej tymczasowej pracowni. A jeśli chodzi o niespodziankę, to jest właśnie tutaj przed wami długo wyczekiwana maszyna, która po prostu marzyła mi się już od dawna. Jest to prawdziwy kombajn wśród maszyn do szycia. Po prostu teraz ta robota, jeżeli chodzi o szycie tapicerki, o szycie foteli, to naprawdę będzie szła mi gładko, o ile w ogóle ją tu ogarnę, bo na razie jestem na etapie ogarniania. Co jeszcze wam mogę powiedzieć ciekawego o tej maszynie? Ta maszyna posiada bardzo wiele funkcji automatycznych, tak jak na przykład e, obcinanie tam nitek, jakieś tam e, zaszywanie na końcu, na początku szycia i wiele, wiele innych rzeczy. Dokładnie jeszcze ten cały panel tutaj będę ogarniać, dokładnie co do czego służy. Gdzieś tam jakieś podstawy z kursów jeszcze pamiętam, bo miałem okazję bawić się na tej maszynie.
Ale popatrzcie się, ona wygląda po prostu jakby była z kosmosu, ze Star Treka wprost wyjęta. Dlaczego tak twierdzę? No to już wam dam fajny przykład. A mianowicie tak wygląda stary łuczniczek, na którym się bawiłem. To oczywiście służy do obszywania firanek, jakichś tam pierdół, można ewentualnie jakieś ciuchy można szyć. Tu jest maszyna do szycia ciężkiego, do, do przemysłu właśnie takiego szwalniczego. Jest to maszyna z podwójnym transportem, co jest bardzo ważne właśnie, że te stopki są kroczące i naprawdę co wlezie pod tą stopkę, to zostanie przeszyte. Miałem okazję już to sprawdzać, głównie to chodzi o plastiki w fotelach, które są jak gdyby przyszywane do materiału. Także ta maszyna daje radę na pewno. Także jeśli chodzi o szycie, o projekty i nie tylko fotele, bo mam, zamierzam też również obszywać deski rozdzielcze, podsufitki, w ogóle gdzieś tam mam fajne wizje w głowie, czy na przykład choćby obszywanie bagażnika do car audio, to powiem Wam, że naprawdę wiem, że z tym sprzętem dam radę. Była to dość spora inwestycja dla mnie, nie mogę powiedzieć, bo maszyna do tanich nie należy, ale jest na pewno, jakby Wam to powiedzieć, stworzona do tego, co ja chcę robić. Czasami mam wrażenie, że tą maszynę projektowano pod no, <laughs> moją wizję, nie? Chociaż wiem, że prawda jest inna, bo wiadomo, takich maszyn jest miliony na świecie. Ale wracając do tematu, no po prostu powiem Wam, że jak już ogarnę samochód, jeżeli już to będzie jeździło, to naprawdę z tą maszyną zaczną się dziać prawdziwe cuda na moim kanale. No, wracamy z powrotem do garażu. Jeszcze króciutko Wam powiem, że dostałem komentarz od jednego z oglądających i stwierdził on, że wał można wypolerować. Bardzo mi się podobała ta opcja, ponieważ tak jak mówiłem, mój wał wcale tak źle nie wyglądał, nawet powiem, że wyglądał bardzo dobrze, dlatego też wał tutaj już jest zabezpieczony, jest wrócił z polerki, także leci teraz bezpiecznie sobie leżeć dalej, czekać na swoją kolej montażu. I z takich małych szczegółów jeszcze zostało mi tutaj parę pierdół do pomalowania i do wyczyszczenia, to jest od strony uszczelniacza wału korbowego, chyba od strony, od strony skrzyni, ile się nie mylę. Także jak zobaczycie, no gdzieś mi się ten element zawieruszył, w ogóle go pominąłem, jeśli chodzi o kwestię malowania. A ja malowałem chyba, teraz sobie wspominam, że ja malowałem e, od strony rozrządu. Kurde, tu aż nie wiem. E, tak, przypomniało mi się, malowałem to od strony rozrządu, bo pamiętam jeszcze dokładnie, tutaj wam pokażę, oklejałem e, uszczelniacz na wale taśmą, żeby go nie pomalować. E, z informacji takich króciutkich mam jeszcze to, że ten uszczelniacz na wale będzie e, wymieniony, nie malowany, przepraszam, będzie wymieniany. Mam e, obydwa nowe uszczelniacze, także myślę, że już na dobre pozbędę się tych wszystkich wycieków w silniku. Jeśli chodzi o tłoki, moi mili, i potem jak właśnie powymieniałem te pierścienie, ten sam pan, co mówił mi o wale, mówi mi również, że tłoki mogę domyć, że bardzo dziękuję za takie dość pomocne dla mnie komentarze. Także nim jeszcze zajmę się tak stricte składaniem tego silnika, czyli tym nagrywaniem następnego odcina, odcinka gruzowiska, na pewno jeszcze przemyję dokładnie te wszystkie rowki tutaj w tłokach.
Sprawdzimy, bo gdzieś tu podobno są e, malutkie otworki. Ja nawet tutaj znalazłem taki jeden, nie wiem, czy mi się to uda pokazać. Są otworki, gdzie te pierścienie tutaj są olejo, naolejowane. <laughs> Wiecie, o co chodzi, olej się tam dostaje, żeby to tam wszystko ładnie pracowało. Także te tłoczki będą jeszcze do wyczyszczenia. No i co mogę powiedzieć? Jeszcze raz bardzo dziękuję za takie dla mnie pozytywne i przydatne bardzo komentarze.
Także jak się przyjrzycie dokładnie, to Wam pokażę. To tu jest właśnie jeden taki otworek, tu jest drugi. E, reszty gdzieś tu nie lokalizowałem, bo to tak na szybko znalazłem. E, dowiedziałem się właśnie z tych komentarzy, że tam też nagar lubi się zbierać i te dziurki lubią się zatykać właśnie, że warto to gdzieś tam jeszcze jakimś wiertełeczkiem sprawdzić, przeczyścić. No zobaczymy. Moje może akurat nie będą tutaj nagarem zapchane. Może będzie wszystko śmigało i hulało.
Na dzisiaj to wszystko. Odcinek króciutki, ale mam nadzieję, że zaspokoiłem nim waszą ciekawość tego, co się tutaj u mnie dzieje. I trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!
Take it easy.